Uff, dzisiaj, dokładnie dzisiaj jest mm, trzecia rocznica mojego kanału. Mój kanał już ma trzy lata. Liczba subów. Scabia Horse. Nie wiem, co powiedzieć. Można powiedzieć, że laboratorium to będzie na trzecią rocznicę. Bo laboratorium jakoś z, z dwa lata chyba robię jakoś. To, co właśnie będę nagrywał. Czy tam już nagrywam. No i to tyle. I już będzie mniej scabies. Scabia. Oby to, by, oby to miało tysiąc wyświetleń. Dobra, no to to tyle. Zostawiajcie lajki i suby. Będę wtedy zadowolony. No.